3, 2, 1.
Była to bardzo fajna przygoda, bardzo fajnie czuję się teraz, kiedy jest finał.
Bardzo dobrze się bawiłam. Cieszę się strasznie.
Dzisiaj naprawdę jest ekstremalnie, jest, nie wiem, z 35 stopni chyba.
Ty potraktowałeś to jak grę i zagrałeś po prostu na moich uczuciach.
Wydaje mi się, że to jest ciekawe, że nie było takiego serialu jeszcze.